Czas na najnowszą prognozę pogody. Ze mną Ksenia Chlebicka. Witam cię, Kseniu.
Dzień dobry.
Zaczynamy od góra, konkretnie od Zakopanego. No taki widok, proszę państwa, o tej porze. No każdy chciałby tam być, no przynajmniej ja mówię o sobie.
To prawda, widok piękny, niewiele chmur, sporo słońca dzisiaj jak na Polskę, ale też nie najcieplej. Jeszcze godzinę temu w Zakopanem pięć stopni. No zobaczymy, czy teraz przekroczymy granicę dziesięciu.
Ale nie pada przynajmniej, wiesz, nie ma takiej pogody barowej, takiej zakiszonej, jak była w Warszawie wczoraj, dzisiaj trochę parno, mokro, a tu w Zakopanem, proszę państwa, taka pogoda na góry, na chodzenie, no idealna.
To prawda. Tak. Ale w górach niestety, ale pogoda jest bardzo dynamiczna i o ile teraz jest pięknie, w drugiej części dnia w Zakopanem mogą pojawić się burze, a trzeba przyznać, że burze to właśnie w górach. No niestety, ale mogą być bardzo niebezpieczne, więc uważajmy i oczywiście wszędzie należy uważać, ale jeżeli wybieramy się chociażby w górską wyprawę i to wcale nie musi być jakaś wielka wspinaczka, naprawdę kontrolujmy wszelkie doniesienia dotyczące pogody. A teraz zobaczmy już mapę Europy, to piękne Zakopane. I muszę przyznać, że dzisiaj w Polsce o taki widok, ja już nie mam na myśli gór, ale o tak bezchmurne niebo będzie niestety trudno przez Polskę. Ze wschodu na zachód będzie przemierzał pofalowany front atmosferyczny, deszczowo-burzowy. Właściwie we wszystkich południowych województwach mogą pojawić się burze, a dodatkowo jeszcze ze wschodu nie najmilsze, zimne powietrze do nas napłynie z nad Ukrainy, z nad Białorusi, więc no nie jest to najpiękniejszy dzień, ale opady są wyjątkowo potrzebne i to powinno nas cieszyć. Deszcz nie tylko w Warszawie, oczywiście tutaj widzimy, że w Warszawie może wystąpić burza, może wystąpić na Mazowszu, ale Berlin, Wiedeń, Budapeszt czy ciepły Rzym. Tu wszędzie aura deszczowa, natomiast piękne, bezchmurne niebo i bardzo wysoka temperatura w Paryżu, w Atenach dwadzieścia osiem stopni, w Londynie i rekordowe dwadzieścia dziewięć stopni, uwaga, w Oslo. W tym momencie kropi w Krakowie, tak niedaleko od Zakopanego, a jak różnorodna pogoda, kropi na Kujawach, w Wielkopolsce, na ziemi lubuskiej i właściwie wszędzie dominuje duże zachmurzenie. Rozpogodzenia jedynie w Zakopanem, tak jak mówiłam godzinę temu pięć stopni, teraz siedem, więc to właśnie tu najchłodniej. W Warszawie już nawet piętnaście, podobnie jak w Olszynie, czy na Nizinie Szczecińskiej. W drugiej części dnia na południu kraju, ale i w centrum przede wszystkim burze. Wraz z nimi może pojawić się gradobicie, może pojawić się, może, a nawet na pewno pojawi się, jeżeli wystąpią burze, silny i porywisty wiatr. Na południu kraju najczęściej dziewiętnaście osiemnaście stopni. Trochę cieplej na zachodzie kraju, bo tu na Nizinie Szczecińskiej możliwe nawet dwadzieścia trzy i właśnie na Nizinie Szczecińskiej, a także na zachodnim wybrzeżu nie powinno padać, bo w pozostałych regionach opady deszczu z przerwami, z przejaśnieniami, ale tak jak już wspominałam, niesamowicie potrzebne opady deszczu. Skoro opady, skoro burze, na drogach niebezpiecznie i ślisko, zachowajmy ostrożność, ciśnienie spada, a temperatura odczuwalna niższa niż ta na termometrach, więc warunki biometeo niekorzystne, ale przynajmniej jakość powietrza prawie wszędzie perfekcyjna. Oczywiście więcej informacji pogodowych w aplikacji Pogoda Interia.
My dzisiaj w pogodzie chcielibyśmy, proszę Państwa, zatrzeć te wszystkie burze z gradem i e, deszczem, ale one będą. Niestety, o szczegółach Ksenia Chlebicka. Kseniu, powiedz, gdzie to się wydarzy?
Dzień dobry. Deszcz to nie mogę powiedzieć niestety, bo naprawdę jest wyjątkowo potrzebny. Burze niestety.
Ja mówię niestety, dlatego że każdy w lecie chciałby w końcu tego słońca. To lato tak króciutko trwa u nas.
No za krótko, to zdecydowanie muszę się zgodzić, że ja na przykład nigdzie w ogóle w lecie nie wyjeżdżam, bo po co? W końcu jest tak pięknie w Polsce, można sobie zimą wyjeżdżać, już nie mówiąc o takiej pochmurnej jesieni, ale tak zupełnie szczerze, może i lato krótkie, ale ostatnie dwa tygodnie były ciepłe, były słoneczne i przede wszystkim były suche, więc niestety, ale sytuacja w polskich lasach, jeżeli chodzi o zagrożenie pożarowe.
To prawda, pokazywaliśmy przecież Państwu te mapy, które były całe właściwie na czerwono, nawet i na bordowo, zwłaszcza w tych północnych rejonach, w których są, które są akurat teraz za tobą, za twoimi plecami.
I akurat dziś na północy niekoniecznie będzie padać. Mówimy tutaj przede wszystkim o Nizinie Szczecińskiej. Tu niestety, ale deszcz jest potrzebny, a dzisiaj raczej nie wystąpi. Spoglądamy na polskie wybrzeże. To jeszcze nie jest szczyt sezonu, ale zbliżamy się do jego otwarcia. No i trzeba przyznać, że w Świnoujściu już są pierwsi plażowicze. Ja nie wiem, czy to nie jest jakaś grupa osób ćwiczących, może to joga, może jakieś rozciąganie, stretching. No jest czego pozazdrościć. Muszę powiedzieć, że czasem trudno się w centrum miasta zmotywować do aktywności fizycznej, a na wybrzeżu chyba jest to prostsze. Tym bardziej, że dzisiaj, w tym momencie, bo po południu to i na wybrzeżu więcej chmur, ale w tym momencie właśnie na wybrzeżu zdecydowanie najwięcej słońca. No niestety chmur dużo, także chmur burzowych, bo ze wschodu na zachód będzie przemieszczał się po Polsce pofalowany front atmosferyczny. Dodatkowo nad Polską ścierają się dosyć różne dwie masy powietrza, bo suche, zimne, ciepłe, wilgotne i to niestety sprzyja wypiętrzaniu się chmur burzowych. Na północnym zachodzie kraju raczej bez burz, ale na Kujawach w Wielkopolsce, a także w drugiej części dnia w okolicach Trójmiasta może pokropić, ale to nie będą intensywne opady. Nie powinno padać na Nizinie Szczecińskiej, na zachodnim wybrzeżu, tu najcieplej, bo do dwudziestu trzech stopni. Chłodne dziś Suwałki, maksymalnie trzynaście stopni. No niestety, ale to jest definicja tego bieguna zimna w Polsce. No i dzisiaj mamy właśnie taki dzień. W Białymstoku siedemnaście, w Olsztynie osiemnaście, podobnie jak w Warszawie. W samej Warszawie może niekoniecznie pojawi się burza, ale już południe Mazowsza jak najbardziej. To rejon burzowy, podobnie jak zresztą Lubelszczyzna, ziemia łódzka, województwo świętokrzyskie, a przede wszystkim Podkarpacie i Małopolska. Tu może burze mogą być najbardziej intensywne, może im towarzyszyć silny i porywisty wiatr, a nawet gradobicie. Ale to oczywiście tak naprawdę jest bardzo już indywidualna kwestia, ale uważajmy, w Zakopanem do szesnastu stopni i o ile teraz jest pięknie i pogodnie, później mogą pojawić się burze. Burze również prognozowane są na Dolnym Śląsku i na Opolszczyźnie, tu od dziewiętnastu do dwudziestu stopni, w Zielonej Górze cieplej, po dwadzieścia dwa i trochę chmur, trochę przyjaśnień, trochę przelotnego deszczu, a więcej informacji pogodowych w aplikacji Pogoda Interia.
Dzień dobry.
Więc Ksenia, no ja jestem ciekawa, jak ta piątkowa pogoda, czy będzie sprzyjać, czy ta...
Obawiam się, że warunki biometeo mogą być w piątek niekorzystne, a muszę powiedzieć, że jednak nasza reprezentacja częściej wygrywa wtedy, kiedy biomet jest korzystny. No więc no, zobaczymy. W Niemczech teraz pogoda taka, bym powiedziała, podobna jak w Polsce, więc tu nie będzie jakiegoś szoku termicznego dla Niemców. Raczej pogoda może być sprawiedliwa.
A wspominałaś o tej zależności, że przychodzi często do nas pogoda z właśnie, ze stron, mówię, z Berlina, tak? Do Warszawy nadciąga.
Tak, tak. To jest taka klasyczna zachodnia cyrkulacja. No akurat dzisiaj to tak ze wschodu napłynęło do nas nieprzyjemne powietrze, ale no właśnie, w Berlinie bardzo podobnie niż jak w Warszawie, więc no myślę, że pogoda tu nie będzie odgrywać aż tak dużej roli. Drodzy panowie, trzeba wziąć się po prostu do roboty i chyba nie ma innej możliwości, no ale będziemy kibicować. No kibice, ja myślę, że jednak mecze w sezonie letnim to zupełnie co innego niż mecze w takim, no nie wiem, prawda, jesienią, zimą. Przecież no ja muszę ponarzekać, ale do tej pory nie mogę przeżyć faktu, że ostatnie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej odbywały się zimą. No przecież to cała frajda polega na tym, że jak są mistrzostwa, czy to świata, czy Europy, jest ciepło, siedzimy sobie w różnorodnych ogródkach, kibicujemy razem wspólnie i niekoniecznie mamy szalik, dlatego że jest zimno, tylko dlatego, że po prostu kibicujemy. No więc myślę, że nawet jeżeli trochę pokropi w piątek, bo może pokropić, to dobrze, że nie będzie gorąco, bo upały to dopiero od poniedziałku, więc myślę, że no, jeżeli chodzi o samo kibicowanie w piątek, to będzie naprawdę dobrze. A dzisiaj aż tak kolorowo nie będzie. No tak jak mówiłam, ze wschodu napłynęło nieprzyjemne powietrze. Chmury właśnie będą podążać przez Polskę ze wschodu na zachód, taki powolowany front atmosferyczny. Chmury przede wszystkim deszczowe, ale w drugiej części dnia na południu przede wszystkim kraju mogą pojawiać się też opady deszczu i burze. Dzisiaj Warszawa z temperaturą maksymalną na poziomie osiemnastu stopni, w Berlinie wspomnianym podobnie, bo dwadzieścia trzy, ale też deszcz, też chmury, też całkowite zachmurzenie. Natomiast najcieplej, to jest bardzo ciekawa informacja, dziś w Oslo. Chyba nigdy tak nie zaczynałam prognozy, zawsze najcieplej no to Lizbona, Rzym, Ateny, a dziś faktycznie jest to Oslo. Chociaż o jeden stopień mniej tylko w Atenach i w Paryżu, tu dwadzieścia osiem i pełnia słońca. Pełnia słońca w Londynie i w Dublinie i tu trzeba podkreślić, że od dłuższego czasu Brytyjczycy borykają się z falą upałów. W Warszawie chłodno, ale nie najzimniej, bo chociażby w Mińsku temperatura niższa. W tym momencie pada w Małopolsce, pada na Śląsku, pada także w Wielkopolsce i na Podlasiu. Ogólnie dużo chmur już właściwie wszędzie, większe rozpogodzenia tylko na Nizinie Szczecińskiej i w Zakopanem. W końcu cieplej w Zakopanem, bo jeszcze godzinę temu siedem stopni, w tym momencie już jedenaście, w Kielcach czternaście, a w Warszawie nawet szesnaście, najcieplej w tym momencie w Szczecinie i w Suwałkach, bo tu siedemnaście stopni. No tylko proszę zobaczyć, co się dzieje. W tym momencie w Suwałkach siedemnaście, a później jak napłynie to nieprzyjemne Powietrze ze wschodu, no to niestety, ale w Suwałkach na termometrach zobaczymy stopnie trzynaście, więc będzie zimno. Padać może łatwiej, może łatwiej będzie mi powiedzieć, gdzie nie powinno dziś padać. Na Nizinie Szczecińskiej i na zachodnim wybrzeżu. Poza tym we wszystkich innych regionach mogą pojawiać się przelotne opady deszczu. No co prawda na Kujawach, w Wielkopolsce czy na ziemi lubuskiej one będą na ogół skąpe. Natomiast na południu i w centrum kraju mogą pojawić się też burze. W trakcie burz może pojawić się gradobicie, może pojawić się silny i porywisty wiatr, osiągający prędkość ponad sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i oczywiście niestety, ale w trakcie burz naprawdę zawsze należy zachować ostrożność. Może spaść do dwudziestu do dwudziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy, ale ta woda jest nam po prostu niesamowicie potrzebna. Skoro deszcz, skoro burze, no to niestety, ale na drogach niebezpiecznie. A ja tylko przypomnę, że w momencie, kiedy występuje burza, my jesteśmy w samochodzie. Samochód należy zatrzymać, zaparkować, nie pod drzewem i absolutnie z samochodu nie wychodzić, bo faktycznie w samochodzie jesteśmy bezpieczni. No taka pogoda nam nie sprzyja, dodatkowo jeszcze ciśnienie spada, a temperatura odczuwalna będzie niższa niż ta, którą wskażą termometry. Ale na koniec bardzo dobra informacja i nie jest to prognoza na weekend, chociaż ona i tak będzie lepsza niż dzisiejsza prognoza, ale to oczywiście stan jakości powietrza. No i tu właściwie wszędzie perfekcja, śmiało możemy oddychać pełną piersią i śmiało możemy też oczywiście korzystać z aplikacji Pogoda Interia i tam jest taka zakładka warunki do uprawiania sportu na świeżym powietrzu. No i piłkarze mogą też z tej aplikacji oczywiście <laughs> skorzystać.
No to może nie tym razem, bo <laughs> chyba nie będą jeszcze się nie stawią.
No złe warunki, nie gramy.
Ksenia, pięknie ci dziękuję.
Do zobaczenia.
Czas na prognozę pogody. Ksenia Chlebicka w studiu Wydarzeń dwadzieścia cztery jest i, drodzy Państwo, spacer.
Dzień dobry.
Widzę, że Międzyzdroje na początek Ksenia nas zabierze.
Piękne.
No i właśnie pięknie, zamiar się zapytać, Ksenia, o co chodzi z tym deszczem? Dlaczego tutaj w Warszawie taka pogoda, a tam taka inna, trochę ładniejsza?
Muszę powiedzieć, że akurat pogoda będzie dziś i jutro bardzo sprawiedliwa, dlatego że dziś na południu kraju będzie burzowo, niebezpiecznie. Południe, powiedzmy ziemia łódzka, może ewentualnie południe Mazowsza, natomiast jutro burze na północy, a na południu już tylko deszcz, więc no jakieś to jest, można powiedzieć, uczciwe rozwiązanie, ale prawda jest taka, że dzisiaj sporo słońca na wybrzeżu w tym momencie, bo w drugiej części dnia i tu chmur przybędzie, chociaż nie powinno padać, a w Warszawie nie dość, że będzie padać, no to jest niewielka szansa na burzę, natomiast no, na Mazowszu ta szansa jest większa, ale też w Zakopanem całkiem nie najgorzej teraz e, trzeba przyznać, a poza tym po prostu chmury szczelnie przykrywają polskie niebo i co najgorsze, to wszystko jest związane z takim pofalowanym, nieprzyjemnym frontem atmosferycznym, który można powiedzieć tak został zakleszczony nad Polską, czyli i dziś, i jutro sporo chmur, dodatkowo napływa do nas trochę chłodniejsze powietrze i chociaż faktycznie na wybrzeżu to pięknie wygląda, bo słońca sporo, no to proszę zobaczyć, że właściwie wszyscy w długim rękawie, bo to, że słonecznie, to wcale nie oznacza, że jest tam ciepło. Tym bardziej, że no w ogóle dodatkowo na wybrzeżu zawsze minimalnie chłod-, minimalnie mocniejszy wiatr, a dzisiaj po prostu jeszcze niższa temperatura, ale przynajmniej na zachodnim wybrzeżu dziś nie powinno padać o tej porze, czyli jeszcze przed jedenastą.
Delikatna kurtka, bluza jest dobrym pomysłem. Widziałam poszukiwacza skarbów i to już nie pierwszy raz, tylko nie jestem pewna, czy w tym samym mieście co ostatnio, ale to, to ciekawe hobby. Nie wiem, jak to jest prawnie rozwiązywane, no ale można podobno nazbierać jakichś pierścionków, łańcuszków, jakieś monety. To podobno nie jest całkiem złe rozwiązanie. A teraz już zupełnie na poważnie przechodzimy do tego, co będzie się dziać jutro w Europie. I jutro, no chciałoby się powiedzieć standardowo, najcieplej w Lizbonie, bo faktycznie najczęściej jednak najcieplejszą europejską stolicą jest Lizbona i tu uwaga, trzydzieści trzy stopnie w cieniu. Natomiast słońca naprawdę w stolicy Portugalii nie zabraknie. No może nie aż tak dużo słońca jak w Ankarze, gdzie bezchmurne niebo, ale tu całkiem chłodno, bo dwadzieścia pięć stopni. Warto zauważyć, że trzydzieści trzy stopnie w Lizbonie, trzydzieści w Bukareszcie, dwadzieścia dziewięć w Rzymie, dwadzieścia osiem w Atenach czy w Paryżu. W Warszawie trochę chłodniej, bo dwadzieścia trzy i dwadzieścia dziewięć stopni w Oslo. Tyle samo co dzisiaj. Więc w skrócie robi się w Europie po prostu gorąco. Może pokropić jutro w Dublinie, tu dwadzieścia trzy stopnie, najzimniej w Berlinie, bo dwadzieścia dwa, ale to dobrze, deszcz też jest jak najbardziej potrzebny, a w Warszawie podobnie jak i dzisiaj mogą wystąpić burze. W tym momencie pada już na południu kraju, pada na ziemi łódzkiej, w Wielkopolsce, na Kujawach, na Suwalszczyźnie, a także na Warmii i na Mazurach. Zachodnie wybrzeże to przed chwilą widzieliśmy pogodne, podobnie jak Nizina Szczecińska i pogodnie w Zakopanem. Poza tym chmury, których będzie przybywać. Właściwie wszędzie będą pojawiały się opady deszczu, chociaż one na północy raczej będą dziś skąpe. Nie powinno padać tylko na północnym zachodzie kraju, a poza tym uważajmy, burze, burze z ulewnym deszczem. Temperatura do dwudziestu trzech stopni na Nizinie Szczecińskiej. I teraz uwaga, burze dzisiaj po południu, a także w nocy. Pierwsza część nocy może być burzowa na południu, może być burzowa w centrum, także uważajmy. A później deszcz, deszcz i jeszcze raz deszcz, dodatkowo na Warmii i na Mazurach mogą pojawić się w nocy mgły i zamglenia. Także noc ciepła, ale pochmurna i burzowa, po prostu niebezpieczna. Jutro kontynuacja burzowej aury, kontynuacja spadającego ciśnienia, więc niezmiennie warunki biometeo będą niekorzystne, a temperatura odczuwalna będzie jutro niższa niż ta na termometrach. Natomiast jakość powietrza, tu nie można mieć zastrzeżeń, naprawdę w większej części kraju jest bardzo dobrze. Oczywiście więcej informacji pogodowych w aplikacji Pogoda Interia.